No siema, siema, dzisiaj gramy w takie obby pająków. Dobra, let's go. Ja gram z moją siostrą, to sobie skaczemy. No chodź, że Paweł, nie ciągaj się tak. Dobra, przynajmniej go. Dobra, dobra, poszła XD. Dobra, go. Dobra, skaczemy. Gdzież idziesz, dobra. Dlaczego muszę się czepić tą linę? Dobra, mam. Idziemy. Go. Chodźże. No ja nie mogę, co ty robisz? Dobra, jeszcze raz skaczemy. I hop. No i ej, no co ty robisz, Pało? O Boże, źle mi się napisało XD. Dobra. Chodźże, ja nie mogę. No i co? Debil przez ciebie. Boże święty. Dobra, dobra, no znowu jeszcze raz. Dobra, gramy. Ej, no ja chciałabym być tylko sobą, bo wiesz co? Dobra, jump, jump, jump. No dawaj. A, no co ty robisz? No i przykro, jestem takie znowu, no ja nie mogę. Takie Boże święty. No gdzie ty weszłaś? To już czekaj, ja, no co ty robisz? XD. Buleczka, deczka jakaś jest to XD. Ale nieważne, dobra, lecimy, go. Skaczemy pięknie, proszę bardzo. Jump, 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 jump. Dobra, go, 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 go. Go, go, go. Czemu ja skaczę i nie znam? Niczym było. No, ja nie mogę. A, znowu. Takie Boże święty. Dobra, dawaj jeszcze raz gramy. Let's play. Ty, ale o, jest znowu ta buduleczka, budeczka. Dobra, kręcimy koń. G, nie da się. Niestety został mi tylko jeden rąk. Jestem spłukana. Ty, wy. Ale dobra, lecimy. Kurde, nie mogę wbić. Dobra, dobra, dobra. No, komendy lecimy dalej. I skok. I jump, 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 jump. Dobra, go, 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 go. Idziemy. Skaczemy. I jeszcze raz. Dobra, chodź. A, co ty robisz? Dobra, no. Go, go. Go. Chodź. Idziemy. Go. A, prawie spałam XD. Dobrze, teraz trzymamy linię. Ideola mi się zakrzepiła ta lina perfekcyjnie. Mua. Dobra, chodź. Chodź, idziemy. Go. A. Go. Jestem. Okej. Okay. Dobra, chodź. Idziemy, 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 idziemy. O, to będzie ta katapulta dziwna XD. Go! Dobra. Teraz katapulta. I czekaj, bo my... A nie, nie no, most do katapulty. Czemu ja mówię? Dobra, nie, dobra. Nie, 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 wyjdź, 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 wyjdź. Dobra, bo to wyszczeli. No i dawaj teraz. Go. Teraz. A, no dawaj. Jej. Dobra, go. I ten jest jakaś była na X. Przejdziemy to. Na spokojnie. No chodźże. No co ty czekasz, XD? Ze mną ja nie mogę. No go. No go, bijaj się. No dobra, przynajmniej. No to go. No go. Wyczekaj. Dobra, go, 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 go. Brawo, brawo. Bravissimo. Bravissimo, bravissimo. Po prostu nie, po prostu się. Ej, bo ja spadłam. A, nie. Dobra, jestem. Teraz na tą stronę. Czekaj, no teraz dawaj. Pff, tutaj. Ty, ri. Dobra, dawaj, spróbujemy jeszcze raz. Może się uda. No to dawaj, lecimy. Lecimy, lecimy. Dobra, dobra, teraz speedrun. Run. Du, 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 du. Fajna muzyczka jest. Dobra, skok. Takie ja nie mogę.
Go! Go, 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 go. Lecimy, dawaj, dawaj. Raz, dwa, trzy i cztery. Pięknie. No ja nie mogę. No Boże święty, Pan, bo prawie wygrałyśmy. Dobra, i ja już się chyba poddaję. Takie to niestety jest koniec. Bajo!